Nie ma ujęcia! No, także mamy tutaj traskę D H, dzisiaj ogarniamy. Jest tak, pierwsza hopeczka, tutaj wybicie, tam lądowanie na takiego lekkiego hipa. Lecimy dalej, żeby się nie zbagował gimbal, właśnie się zbagował. No, lecimy dalej, lecimy do góry. Tutaj mamy dosyć stromy zjazd, dosyć stromo tutaj. Hop. Trochę oprowadzanka, potem będę testował I D H i hop, także będziecie mieli też troszkę jazdy. Hop. Tutaj taki kamień duży dosyć daliśmy. <laughs> I hopeczki są na, przestrze-, na przestrzał. Tam jest rozpędzaja do downhillu, a tutaj jest rozpędzaja do Alaina. Ona idzie tak, a do D H idzie tak. I teraz, tak jak widzieliście na poprzednim vlogu, tutaj zaczęliśmy hopę wtedy budować. Hop. Tutaj chłopaki kończą lądowanie i będziemy lecieć. Jest ok w miarę?
Jest okej.
Jest ok, nie?
Jest git, ubite jest dobrze.
Jest ok. I Alain będzie leciał tam dalej. A tam Piotrek kopie na D H.
J'ai le parfum, tenez-moi, ce départ devenez devant, j'ai le parfum fait tomber. J'ai le parfum, tenez-moi, ce départ devenez devant.
Lecimy.
Tendez. Tendez. Tendez.
J'ai le papa fait tomber.
Tendez.
J'ai le papa fait tomber, tomber. J'ai le papa fait tomber, tomber. J'ai le papa fait tomber, tomber.
J'ai le parfum, tenez-moi, ce départ devenez devant, j'ai le parfum fait tomber, tomber. J'ai le parfum, tenez-moi, ce départ devenez devant.
J'ai le papa fait tomber, tomber.
J'ai le parfum, tenez-moi, ce départ devenez devant, j'ai le parfum fait tomber.
De la fou, je suis fier sur moi, j'ai la parfum, tenez-moi, ce départ de Venom, un électro devant.
Tondé, tondé.
Tondé.
Ale dziobak. Jami.
Tondé.
Jacoba się postarał.
Tondé.
J'ai les papons fait tomber, tomber,
Tondé.
J'ai les papons fait tomber, tomber.
Błotko?
Błotko.
Jami.
Tutaj zaprezentuję wam Norco Aurum sześć jeden.
Jest cały...
Warte dwa złote. Proszę bardzo.
Totalny custom.
Tondé.